A to mój obiadek. Super będzie. Śniadanie, kochani, śniadanie. Na śniadanie mamy amarantus z makiem, gotowany na mleku, z cynamonem i z żurawiną. I tak, ten mak trzeba niby zmielić. Ja nie wiem, czy mój yy, mikser da radę, bo to jest tak niewielka ilość, że yy, trzeba było amarantus ugotować na mleku yy, z tym właśnie pomielonym makiem i z cynamonem i z tym. Wszystko razem. W, w miarę potrzeby, jeśli będzie trzeba dolać wody, nie mleka, tylko wody. Yy, I to wszystko. Wygląda średnio. Czy dzisiaj, ca- czy dzisiaj cały dzień będzie taki? Śniadanie się takie zacznie, to jak to w ogóle? Kurczę. W smaku jest dobre. W smaku jest dobre, tylko um, tak. Bardzo mało i myślę, że bardzo szybko będę głodna. <laughs> Ciekawe co na lunch. Awokado z suszonymi pomidorami na lunch. Hmm. Te moje pomidory suszone nie są najfajniejsze. Zobaczymy, jak to będzie z lunchem. Bo śniadaniem a, muszę poczekać, aż troszkę ostygnie, bo jest gorące bardzo i być może się zagęści jeszcze. Ale mm, tak czy inaczej to wolałabym inną kaszę. I słuchajcie, jak nie lubicie amarantusa, o, kasza jaglana może być. I tu myślę, że mnie bardziej to smakowało. Komasa ryżowa, cztery łyżki. E, kasza jaglana cztery i jedna czwarta łyżki, albo cztery łyżki amarantusa. Więc e, ja bardzo, ale to bardzo chętnie zamieniłabym na kaszę jaglaną i ona często u mnie występuje, dlatego <laughs> chciałam zrobić raz z amarantusem, ale ja nie przepadam za amarantusem. Powiem Wam, że amarantusa często robię na obiad, ale mieszam. Gotuję ryż, kaszę gryczaną i amarantus, albo dodaję do tego jeszcze i kaszę jaglaną, ale przeważnie to z trzech kasz gotuję taką mieszankę i wtedy dodaję tam amarantus i on jest, jakby to jest taka najlepsza forma, w której wszyscy są w stanie zjeść, i moje dzieci, i mój mąż, i ja też, bo normalnie to Nie przepadam za amarantusem, jakąś taką rybą mi zajeżdża czy czymś, nie wiem. Każdy ma coś, prawda? Także e, niby lubię wszystko, no ale jak się okazuje, czasami nie do końca wszystko, także e, my widzimy się na lunchu. Na razie. E, lunch, kochani. Na lunch mamy suszone pomidory. Ja mam te swoje suszone pomidory, ja je namoczę. Pół awokado, czosnek, sok z cytryny. E, I jeszcze, co tam było? Szczypiorek. Ja nawet gdybym miała, to po prostu wiecie, że nie lubię, więc ja tutaj sobie um, zaleję ciepłą wodą ten, te pomidory. Na chwilę je zostawię. One bardzo szybko namiękają. Nie wiem, wy macie trzy plastry. W międzyczasie e, pokroję sobie czosnek. I tak wygląda moje, mój lunch. E, mój lunch, tak, o tak, słabo widać, tak? E, mój lunch przed przemieszaniem. Jeśli macie pomidory z puszki, będzie to trochę lepiej z puszki, z zalewy. Będzie to troszkę lepiej wyglądało. U mnie wygląda tak, jak wygląda. E, hm, no właśnie, jak to wygląda? <laughs> Wygląda to, powiem Wam szczerze, nieciekawie. Bardzo nieciekawie. <laughs> Ale smakujemy. Mm. Te pomidory są niby dobre, ale w takiej formie, w takiej formie nie za bardzo. Co by tu jeszcze dodać? Okej, nie smakuje mi to. Nie smakuje mi to. Dlaczego? Hmm. Może po prostu świeżych pomidorów tu sobie dołożę trochę? Okej. Mam nadzieję, że Wam będzie smakowało lepiej, bo ja podejrzewam, powiem Wam szczerze, że nie miałam, nie, nie jadłam jeszcze po, pomidorów z zalewy.
Bo kupiłam sobie te, ale chyba jednak muszę kupić te w plastrach, a te będę dodawać na przykład do czegoś. Te pomidory są bardzo fajne, one są suszone na sucho. One są bardzo fajne, jak mam warzywa na patelni i jest trochę za dużo sosu, to wtedy te pomidory wrzucę i one dają fajny smak jako dodatek, ale tak jak tutaj, to nie za bardzo mi to smakuje i okej, bo ja tego nie wyrzucę. Myślę, że jak będę robić może obiad, to dołożę do mięsa wtedy. Właściwie mam takie myśli co do tego. A my widzimy się na obiedzie. Na razie. Ciągle mam źle ustawioną kamerę i e, nie mogę ani właściwie usiąść, ani stać, żeby mnie było widać, więc e, takimi urywkami e, będzie tak jak jest. E, obiad. Myślę, że w końcu porządne, porządny posiłek będzie. E, będzie indyk. Indyk, sól, pieprz, e, sól, pieprz, tymianek i papryka. U mnie wędzona. Oczywiście tyle, ile kto chce. <laughs> I smażymy na oleju kokosowym, czyli taki sobie sote mm, filet. I do tego będzie sałatka z cukinii, z ogórka, z czosnku i powinien być koperek bodajże. I jako sos, oczywiście sól, pieprz, i jako sos będzie mleko kokosowe z puszeczki i już wiem, że to będzie pyszne. I to będzie po tym śniadaniu, chociaż śniadanie w sumie nie było takie złe, bo było smaczne, słodkawe, a ja takie lubię. Lunch właściwie był <laughs> dla mnie nie do zjedzenia, to obiad teraz sobie y, porządny, smaczny w moim guście zjem. To co robimy? Proste, rzecz proste.
Mleczko z takiej puszki ja wyjmuję i rozgrzewam i mieszam z tą wodą, która jest na dnie. I wtedy mam takie, zobaczcie, tutaj akurat bardzo dużo tej wody, o. Aczkolwiek to, co jest na wierzchu, jest bardzo gęste, więc nie wiem, jak to jest robione, bo czasem tej wody jest naprawdę niewiele, o gdzieś tyle, co teraz tu, a czasem jest tu więcej. Tak czy inaczej to e, jak to sobie podgrzeję na tyle, żeby to mi się pomieszało i wlewam to później już do garnuszka, e, do słoiczka, bo trzymam to w słoiczku, to później już w słoiczku to się nie rozwarstwia. Taki jest mój sposób. Ono nie jest ciepłe, ono nawet nie jest ciepłe, tylko po prostu ono stało w zimnym miejscu i tak stwardniało. Jak jest takie w temperaturze pokojowej, to ono nawet samo da się tak trzepaczką rozmieszać i nie trzeba podgrzewać. I to jest mój obiad, to jest nasz obiad. Tak wygląda, tak się prezentuje. Myślę, że to będzie dobry posiłek. Nie będę sobą, jak nie posmakuje. Mięso to wiadomo, nie? Hm. Mm. Dużo ludzi mówi, że mięso nie jest zdrowe. Um, nie wiem jeszcze, co do tego myśleć, ale myślę, że gdzieś kiedyś, kiedyś w ogóle nie myślałam o tym, żeby mięso, żeby nie jeść mięsa. Teraz wydaje mi się, że coraz częściej myślę o tym, żeby jednak tego mięsa nie jeść, a na pewno ograniczyć, ale lubię mięsko, lubię mięsko, lubię smak mięska w buzi. Smakuję sałatkę.
Mm. Mm. Super. Ja w ogóle lubię cukinię z ogórkiem. E, nigdy nie dodawałam mleczka kokosowego do tego, także to są dla mnie nowe smaki, ale ponieważ ja mleczko lubię, e, to e, cukinię, pff, to cukinię z ogórkiem i z mleczkiem też lubię, oczywiście, że lubię. E, mięsko lubię, bazylię dałam sobie, bo tam był koperek, a ja nie mam koperku. Ja mam bazylię, którą muszę dokończyć, więc wszędzie dodam bazylię, żeby już ją w końcu z, oberwać do końca i móc kupić sobie świeżą. E, I co? Widzimy się na podwieczorku, prawda? Ja idę jeść. Na razie. Czas podwieczorku. Na podwieczorek mamy sałatkę z, ze śledzia. I tu powinien być śledź y, solony, ale ponieważ ja nie mam, bo ja bardzo nie lubię, mam śledzia z octu, dlatego już ocet jabłkowy y, nie jest mi potrzebny. Tak czy inaczej potrzebujecie y, śledzia właśnie, cebulkę. Co my tam mamy jeszcze? Mleczko kokosowe, osiemnaście procent, syrop z daktyli, e, sól, nie sól, bo jak, ol, jak śledź solony to nie sól, prawda? E, pieprz i pieprz kajeński i koperek. I ocet jabłkowy, jak nie macie e, um, śledzia z octu. Ja mam z octu, dlatego e, ten ocet jabłkowy sobie daruję. I teraz tak, tutaj mam już też cebulkę pokrojoną w takie półplastry. Cieniutkie takie bardzo, bo wiecie co, ja nie lubię cebuli. Po prostu nie lubię cebuli. Tutaj trzeba dodać trzy łyżki takiego mleczka. Bardzo chętnie. Mleczko lubię. Nie mogę nabrać pełnej łyżki, więc może sobie dodam cztery wtedy takie pół łyżki. Um, do tego dodam sobie troszeczkę tego syropu klonowego. Czemu nie? Na słodko to ja lubię, <laughs> wiecie, nie? I teraz troszeczkę pieprzu kajeńskiego albo chili w proszku. No, trochę więcej niż troszkę, ale nie szkodzi. I troszkę pieprzu. I teraz niewielka to jest porcja. Dla mnie będzie na pewno to ciężkie do zjedzenia, bo ja nie lubię cebuli, ale yy, tak. Jakby to może wcześniej zrobić, żeby ta cebulka troszkę tak postała się, albo ją nasolić z osobna, żeby zmiękła właśnie. No nie wiem, jak tam, jak Wam y, pasuje. Tak czy inaczej, ślina mi leci, bo śledzia z octu to ja bardzo lubię. I tutaj chciałam Wam przedstawić mój nowy wynalazek. Mm, Mam ususzone chipsy kale, z kale, czyli z jarmuża. I są to chipsy, które muszę Wam powiedzieć, w moim domu zrobiły furorę. To jest jarmuż tylko solony, bardzo delikatnie, takim właśnie solą z takiego młynka, gdzie e, nawet nie ziarenka lecą e, soli, tylko taki pyłek, pyłek, dosłownie pyłek. E, jest super, to jest bardzo kruche, bardzo czyszczące i to moje dzieci polubiły. To jest, ja jestem zachwycona, bo to jest coś, gdzie one, oni w ogóle, w ogóle przemycić im jakieś warzywa, dlatego teraz e, wpadłam na pomysł suszenia i e, wiem, że są właśnie chipsy z kale, czyli z jarmużu, e, tylko w sosie i te są tylko solone. Następne zrobię w sosie i nagram i pokażę Wam, bo same takie solone są super. No. I dzieciaki moje normalnie jak dziki się dopadły do tego, także zamiast koperku ja sobie tutaj dodam troszeczkę suszonego jarmużu, żeby fajnie wyglądało i fajnie trzeszczało w ząbkach. To tak to u mnie wygląda. To jest mój podwieczorek. Oczywiście nie będę sobą i posmakuję, bo mm, dawno nie jadłam śledzia, wiecie, bo ja nie jadam takich rzeczy na co dzień. Po pierwsze nie ma u nas, znaczy są, niby w Lidlu są, ale ja nie kupuję takich rzeczy ze słoików, takich gotowych. Staram się nie jadać takich rzeczy, ale śledzia uwielbiam, po prostu zawsze uwielbiałam. Mm. Mm. Roll mopsy. Pyszne, pyszne. Ciągnę to na raz. E, a my widzimy się na kolacji. Kolacja. E, na kolację będzie zupka krem. Zupa krem z e, marchewki. Z marchewki, pietruszki, cebuli, ziemniaka, imbiru. E, ja tu już mam pokrojone. E, zalewamy to wodą, gotujemy. E, czosnek bodajże. Cebula, cebula, cebulę i, i imbir y, podsmażamy na patelni i będzie potrzebne w przepisie masło migdałowe albo z nerkowca. Ja nie mam, dlatego mam namoczone ziarenka z słonecznika i je dodam do mielenia i po prostu je zmielę razem i to będzie tyle, tak żeby wartość odżywcza była, a żeby mm, Aczkolwiek można by też posypać takimi, może ja sobie posypię, zobaczymy. Bo ja lubię, żeby chrupało, ale chciałam też, żeby moje chłopaki trochę spróbowali, więc może trochę im zostawię tej zupki na posmakowanie, a sobie dosypię troszeczkę ziarenek całych. No nieważne, w każdym razie generalnie chodzi o to, żeby te warzywa ugotować, imbir zetrzeć i przysmażyć na niewielkiej ilości oleju kokosowego, który też będzie potrzebny, i będzie potrzebne curry, albo ja sobie w międzyczasie, zanim się to ugotuje, ugotuję sobie pastę z kurkumy, bo właśnie mi się skończyła i dodam wtedy tam pastę z kurkumy zamiast curry, albo i curry, i pastę z kurkumy, bo do marchewki to bardzo, bardzo pasuje. E, I co? I już. Zupa jak zupa. <laughs> Myślę, że bardzo fajna, taka e, sycąca, ale nie będzie ciężka. Także do roboty. <laughs> Tak wygląda moja kolacja. O! Nie zmieliłam jej do końca, ale nie szkodzi. Smakowałam, już jest pyszna. Posmakuję jeszcze raz razem z Wami. Mm. Jest bardzo gęsta. Mm. Ta, nie przepadam za zupami, kremami. Mm. Ale może polubię, bo ta jest pyszna. E, I co? To tyle na dzisiaj, kochani. E, ja się z, z Wami już żegnam, bo dzieci <laughs> wróciły do domu, są ze mną w domu i ciszy nie ma. E, życzę Wam dużo, dużo zdrówka. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie!